Kapibary są z rodziny kawiowatych. Do tej samej rodziny co świnka morska. To jest jakby wielka świnka morska, więc y, też one są do nich trochę, tak, są,
Dużo, dużo większy.
Dużo większa i pływać potrafi.
tak. To jest Wandzia i Jurek. E, niespokrewniona i mamy nadzieję, e, bo e, kapibary zdolność taką rozrodczą osiągają, gdy mają dwa lata i właśnie te dwa lata teraz e, one osiągnęły, więc y, no, taka nasza wielka nadzieja, że będziemy mieli w niedalekiej przyszłości e, rodzinę, tak, i potomstwo i że będzie no ich więcej, no chcemy takie stworzyć jedno z takich większych miejsc, y, takich po prostu dom dla nich. Mamy nadzieję, że to będzie, że, to, że będzie tutaj ich więcej, bo no, wie, widzimy, że ludzie kochają kapibary. To jest Tosia.
W domu się chowa za kanapę. Mamy nadzieję, że to będzie kolejne zwierzę, które Cię zaskoczy.
O, jak się cieszy, widziałeś? To jest radość jego, to jest piesek. Wow, Majki! Cieszysz się, że nie będziesz ty w kamerze? <laughs> To jest Majki. No, jest nasz pupil. To jest taki nasz zwierzaczek. Też trochę domowy, bo zabieramy go jakby codziennie do, do domu i on u nas po domu chodzi. No bo jak go nie ma, to już tęsknimy niesamowicie.
Kochani, piękna miejscowość, Długi Ług. Pani Agnieszko, i jaka to jest gmina?
E, Gmina Korycin, powiat sokólski, Podlasie.
Przedstawiam Państwu panią Agnieszkę Urban, sołtysa tej pięknej miejscowości. Pani Agnieszko, to co tutaj dobrego?
Dzień dobry. Cisza, spokój, chociaż bywa i inaczej, więc e, proszę zapraszam, pooglądamy.
Tak, pozwiedzamy.
Tak.
Piękne domki jeszcze.
Tak, jeszcze mamy, no i mamy tutaj właśnie ładne takie jeszcze stare budownictwo zachowane.
Ja lubię takie klimatyczne. O, zobaczcie, proszę Państwa, piękny domek, ogródek. Pani Agnieszko, dużo takich ty typowych rolników?
E, tak, e, rolników jest dużo, e, większość, e, myślę, że mało jest takich opustoszałych domów. E, podtrzymujemy tradycję e, w tradycyjny albo właśnie w bardziej nowoczesny sposób. Dużo jest e, gospodarstw,
Opowiedziała Pani, że podtrzymujemy tradycję.
tak,
O właśnie.
krówki.
A taki widok to już nie jest zbyt często widać. A w długim ługu, proszę Państwa, krówki,
Tak, mamy zwierz- na pewno.
kury spotkamy, ale nawet słyszałem, że alpaki spotkamy.
Tak, alpaki i kapibary. Mamy y, różnorodnie tutaj, więc jest wszystkiego.
Pani Agnieszko, Pani powie dla mnie, Pani tutaj się urodziła?
Y, Nie, nie urodziłam się. y, Wyszłam za mąż. Mój mąż stąd pochodzi, już od kilku pokoleń, rodzina y, stąd. Y, My jakby zdecydowaliśmy się zostać na męża ojcowiźnie. I jakby może kontynuujemy tradycję nie do końca, bo y, zajmujemy się y, produkcją rolną, ale Y, Trochę nowocześniejszych rzeczy wprowadziliśmy albo zwierzaków, ale
Bardzo zadbana miejscowość. Pani tak opowiada, ja oglądam i słucham oczywiście.
tak, bardzo jest czysto.
Bardzo mi się podoba.
Tak, ludzie dbają. Y, No, jest ładnie, ładnie, spokojnie. Czuć jeszcze takie swojskie zapachy, więc jak na wsi.
A, to to niewątpliwe. A w długim ługu to sklep jest?
Nie ma już, chyba od y, dwóch lat nie ma. Chociaż y, mamy handel obwoźny, który tutaj y, bardzo y, jest y, teraz tak popularny.
Popularny.
Y, Nawet sąsiad z Długiego Ługu właśnie zajmuje się y, y, tym interesem, ale też y, mamy jakichś takich y, zewnętrznych.
Ale śpiew ptaków, mam nadzieję, że to telewizowie usłyszą gdzieś na filmie. O, zobaczcie, proszę Państwa, jak pięknie w tym długim ługu. Ogródki, sady, piękna przyroda, zwierzęta, ale przede wszystkim piękni ludzie.
Tak.
Pani Agnieszko, takim sołtysem to ciężko jest zostać? Jakie obowiązki w ogóle ma sołtys wsi?
Y, Ja sołtysem nie jestem tak długo, więc nie mam aż takiego doświadczenia. Jestem dopiero od listopada, więc można powiedzieć, że pół roku. Jakby
Jakimi takimi kłopotami, takimi codziennymi zwracają się mieszkańcy?
to bardziej sołtys prosi ludzi o pomoc, bo musimy działać y, dla społeczności. Jeżeli chcemy, żeby ta wieś wyglądała, żeby coś się działo, żeby coś było, sołtys sam nic nie zrobi. Y, Jesteśmy w stanie coś zrobić, jeżeli jest zaangażowanie wszystkich. Y, No y, i dlatego tak u nas w tym momencie jest. Fajnie, ludzie są chętni y, działać, więc mam nadzieję, że, mam, że ten początek mojego urzędowania jako sołtysa, ale z czasem coś tam pięknego powstanie w Długim Ługu.
Pani Agnieszko, ja poznałem, że to pani domek po tabliczce czerwonej sołtysa.
No tak.
<laughs> Bardzo ładny. Już długo lat w tym długim ługu?
E, 14 w maju będzie, więc kawał.
14. I, I przez te 14 lat jak to się rozwinęło?
E, No, zaczyna, jak wyszłam za mąż, no to y, mieliśmy produkcję, mąż miał byki, e, tak, i dużą plantację truskawek.
Byki.
Tak się w sumie poznaliśmy, bo e, ja jestem księgową w chłodni, e, i, a mąż był dostawcą no, surowca, tak, truskawek i e, brokułów, więc tak to się zaczęło.
Truskawek.
No przez lata wiadomo, no, rynek się zmienił, już teraz mniej tej truskawki tutaj jest, e, mniej, s- więc my też jakby zmieniliśmy, e, nastawiliśmy produkcję, nastawiliśmy się głównie na ziemniaki w tym momencie. No pracujemy zawodowo, no i mamy e, zagrodę ze zwierzakami, zagrodę kontaktową, w której chcemy, żeby każdy mógł e, poobcować, dotknąć i poznać.
Pani Agnieszko, bo stoimy tutaj przy samym wejściu do tej zagrody, można powiedzieć.
Tak.
To może wejdziemy. Będzie można pokazać dla telewizów.
Zapraszam.
Piękne miejsce. Alpaki Długi Ług.
Tak, od nazwy miejscowości.
O, to też fajne, że nie jakaś tam prywatna nazwa, tylko nazwa właśnie miejscowości. Fajna wasza tam miejscowość. O, zagroda otwarta codziennie i w niedzielę otwarta.
Tak, codziennie, ale e, to ważne, żeby wspomnieć, z uwagi, że jesteśmy w bezpośrednim kontakcie zwierzaków, e, wizyty w naszej zagrodzie wymagają rezerwacji. Musimy mieć kontrolę, ile osób będzie, e, żeby...
Czyli poinformowania.
Tak, znaczy mamy taką stronę, na której można dokonać rezerwacji. E, Spotkania odbywają się w niewielkiej grupie, aby zwierzęta e, i goście czuli się bezpiecznie. Tu mamy alpaczki.
Ale jakieś spokojne?
Spokojne, fajna pogoda, e, spokojna, to też e, ich zachowanie w dużej mierze zależy od pogody. To jest
Właśnie, Pani Agnieszko, Pani mi powie, alpaki to najbardziej boją się czego?
e, myślę, że jakichś zwierząt takich, których no, nie znają, bo wtedy strasznie tak jakby zbierają się w stado i no, jedna z nich wydaje taki charakterystyczny dźwięk, więc myślę, że takim zagrożeniem jest e, takie zwierzę, którego nie znają, bo jako...
One już są takie spokojne?
Tak, one są takie spokojne, że tu oni powstają. <laughs> One lubią kontakt, szczególnie jeszcze jak coś się dla nich ma smacznego.
O, i lubią też y, zabawy.
Tak, no to wiadomo, to są maluchy, jak każde maluchy. Czy dzieci, czy alpaki małe lubią.
To w zagrodzie ile mamy sztuk alpak?
E, My mamy e, około 20, tutaj w tym momencie nie ma wszystkich.
A jecho- jeżeli chodzi o jedzenie, o żywienie, to jak to wygląda?
Tutaj. E, To alpaki e, dostają taką swoją karmę e, dwa razy dziennie, rano i wieczorem. E, W międzyczasie muszą mieć dostęp do e, sianka albo do trawy pastwiskowej. No i marchewka jest przysmaczkiem, takim smaczkiem, który e, w okresie takim letnim alpaki dostają e, z ręki, są karmione przez gości w zagrodzie, a w okresie zimowym kroimy.
No bo Pani Agnieszko, ten okres już letni to <clears throat> rozpoczął się?
Tak, o tak zazwyczaj od kwietnia. E, Jak jest ładna pogoda, bo tak w sumie jesteśmy na świeżym powietrzu, e, więc pogoda jest tutaj takim kluczowym i ważnym elementem. Postawiliśmy sobie taki cel, chcieliśmy stworzyć miejsce, gdzie poza ogrodem e, takim zoologicznym, e, w takich domowych warunkach albo w takiej małej zagrodzie, tak rozpocząć hodowlę kapibar. E, W Polsce przedtem nie było takich hodowli, E, były chyba w Japonii, no często na TikToku są takie widać e, miejsca, gdzie się do nich wchodzi i z nimi obcuje. No i
To to ich przysmak?
Tak, zapraszam.
one lubią wszystko, co zielone. Gałązki, bo to są gryzonie. Kapibara to jest największy żyjący gryzoń e, na świecie.
Są łagodne?
E, Są łagodne, e, są łagodne, oswojone, tylko że należy pamiętać, że to jest zwierzę, więc e, kiedy ktoś naruszy ich jakby bezpieczeństwo, to
To mogą się bronić jeszcze.
tak, tak jak zwierzę potrafią e, ten, jesteśmy na ich terytorium, w ich zagrodzie e, i należy jakby wiedzieć o tym, no, że, że to jest jednak mimo wszystko zwierzę, że bez gwałtownych ruchów.
I tylko dwie sztuki macie? Albo aż dwie.
Na chwilę obecną tak.
I planujecie w przyszłości?
Znaczy, mm, znaczy to jest para, to jest Wandzia i Jurek. E, niespokrewniona i mamy nadzieję, e, bo e, kapibary zdolność taką rozrodczą osiągają, gdy mają dwa lata i właśnie te dwa lata teraz e, one osiągnęły, więc e, no, taka nasza wielka nadzieja, że będziemy mieli w niedalekiej przyszłości e, rodzinę, tak, i potomstwo i że będzie no ich więcej, no chcemy takie stworzyć jedno z takich większych miejsc, e, takich po prostu dom dla nich. Mamy nadzieję, że to będzie, że, to, że będzie tutaj ich więcej, bo no, wie, widzimy, że ludzie kochają kapibary.
Trochę egzotyki podlaskiej.
Mają taki e, malutki basenik.
E, Tak, e, kapibary uwielbiają pływać e, i są bardzo, bardzo dobrymi pływakami. E, Potrafią pod wodą spędzić do kilku minut, całkowicie się zanurzyć. E, Lubią pływać. Mm, Więc e, dlatego też e, ten. W wodzie też załatwiają większość takich swoich ważnych potrzeb, czyli na przykład się rozmnażają w wodzie, albo też jak mają dostęp do wody, spełniają, na przykład się załatwiają, czyli do wody.
Da to się pogłaskać?
Tak.
Tak. Temu też jest właśnie ta ich y, sierść taka, y, ten, aby po wyjściu z wody szybko wyschnąć, no i też, żeby nie, jakby nie ograniczała im. O, przestraszyły się.
A ja Maćka spry- spytam trochę prywaty. To pierwsze spotkanie z Agnieszką przyjechałeś z Długiego Ługu z truskawkami, tak?
Podo- można tak powiedzieć, że tak było.
Po faktury.
Że w sumie się poznaliśmy, można powiedzieć, no w chłodni.
Nie, to, to tak, ale to tak jak w życiu bywa, y, to jest y, taki zbieg takich zdarzeń, okoliczności i to nie, nie było tak, że tylko faktura i tyle. To później przypadkowe jakieś spotkania, ale główna znajomość y, była od tego, że Maciek odbierał faktury.
Na ulicy.
I Agnieszko, co u ciebie ta chłodnia została do dnia dzisiejszego?
Tak, pracuję 19 lat, y, jeszcze w tym momencie pracuję, no tak, w jednym zakładzie.
W jednym zakładzie? O,
Pracuję odkąd mam 19 lat i już 19 lat, więc kawał życia.
Całe grupy też do was przyjeżdżają? Na przykład szkolne?
Tak, przyjmujemy wycieczki szkolne. Jak najbardziej.
Teraz coraz więcej, no bo my jakby y, tak y, od siebie tak chcemy y, dać, y, też y, oferujemy gościom i dzieciom szkolnym takie miejsce, bo u nas w czasie takiej wycieczki nie ma kogoś innego. My nie łączymy grup. Jest tylko ta jedna zamknięta grupa i później tego samego dnia już alpaki odpoczywają i zwierzaki. Y, I takie mamy, właśnie chcemy takiego kontaktu z naturą, żeby dzieci obcowały. Często też te wizyty dostosowujemy do tego, jak dzieci się zachowują, bo mamy też w ofercie jakby gry terenowe na, tutaj, na tym y, zielonym y, i dzieci robią też sałatki sobie same z tych mleczu, z trawki, z buraczka tarkowanego dla tych zwierzaków i mogą je karmić. A czasami na przykład dzieci bardzo chcą jeszcze pobyć ze zwierzętami, y, poobcować, więc tak jakby reagujemy, jak oni chcą. Jeżeli chcą po prostu być i siedzieć i spędzić czas na, w naturze, y, blisko tych zwierzaków, y, to my tak reagujemy i, i, i tak dajemy im. Kapibary są z rodziny kawiowatych. Do tej samej rodziny co świnka morska. To jest jakby wielka świnka morska, więc y, też one są do nich trochę, tak, są,
Dużo, dużo większe.
Dużo większa i pływać potrafi.
tak, ale też y, mamy grupę, już teraz y, niewielu, ale kilku hodowców y, i wymieniamy się wzajemnymi doświadczeniami. Może przyjdziemy jeszcze dalej, zobacz co jeszcze mamy.
Tak, właśnie chcę zobaczyć ten wasz e, plac do gier terenowych.
Y, Gra terenowa jest na, na, tym, na całym tym obszarze, na całym obiekcie.
Na całym, na, na całym obiekcie jakby.
Mamy zagadki, y, zagadki takie y, z naszą zagrodą, z zagródkami, ze zwierzętami i dzieci rozwiązują i y, rozwiązują tę zagadkę i układają y, hasło, które później opowiadamy dzieciom y, jakby znaczenie tego hasła. Tylko, że nie mogę teraz zdradzić, bo
Nie, nie, to trzeba samemu przyjechać i odgadnąć, żeby...
tak.
Znaczy na całym obiekcie są porozmieszczane takie e, odpowiedzi jakby w postaci literek.
No tu tworzą.
I trzeba je odszukać.
Trzeba je odszukać, a z założeniem gry jest odgadywa, odgadywanie zagadek.
Tak, tak. Tak, a zagadka y, jakby mówi, w którym miejscu jest literka.
Może tutaj najpierw.
A tutaj co mamy?
Tu mamy taki mm, nasz domek.
Mniejsze zwierzęta.
Tutaj organizujemy też warsztaty dla dzieci. Y, Jasne, zapraszam.
Ale możemy wejść do środka?
Y, I tu też mamy mniejsze zwierzaki, które y, można wziąć na ręce.
Świnki, tak?
Nie, nie mamy świnek jeszcze. To mam...
Miejmy, mamy nadzieję, że to będzie kolejne zwierzę, które Cię zaskoczy.
Oj, jak się cieszy, widziałeś?
To jest radość jego, to jest piesek. Wow, Majki! Cieszysz się, że nie będziesz ty w kamerze? <laughs> Tak, to jest wiewiórkowaty. To jest piesek preriowy, inaczej zwany nieświszczukiem. I tak niesamowicie cieszę się, że udało się nagrać ten jego szczekanie, tę radość, bo to y, nie zawsze da się to usłyszeć. My jako, tak, my jako właściciele, opiekuni, hodowcy, przyjaciele, bo y, no tak się trochę nawet tytułujemy, no to słyszymy, ale żeby nasi goście to usłyszeli, to nie ma za bardzo.
Rzadko.
To jest Majki, no jest nasz pupil, to jest taki nasz zwierzaczek, też trochę domowy, bo zabieramy go jakby codziennie do, do domu i on u nas po domu chodzi. No bo jak go nie ma, to już tęsknimy niesamowicie. Majki jest y, właśnie z rodziny y, wiewiórkowatych, to jest inna nazwa niż świszczuk. Y, I ma właśnie niesamowity charakter, bo y, ten zwierzaczek, ten nasz przyjaciel, on y, reaguje na imię. Mm, Przybiega, kiedy go się woła. Y, Uwielbia, y, żeby go przytulać, głaskać, skakuje na kolana. Y, No, jest. I no, cieszy się na widok. To było właśnie teraz widać, że y, cieszy się na widok, jeżeli ktoś tak po przebudzeniu.
Tak jak było widać. Tak wita codziennie rano.
Agnieszka, ja tak prywatnie spytam, to ile wy macie dzieci?
Dwójkę. Mamy.
I, i co? To jest też pupil waszych dzieci?
Tak, jak najbardziej. Nasz syn to w ogóle tak się też przyjmuje, martwi. Czasami jak, y, nie wiem, skoczy albo coś y, źle skoczy, źle stanie, ten Majki, to on później tak przeżywa cały wieczór. No, y, no lubił. Do, do alpaków się trochę przyzwyczaiły, że zawsze były, tak.
Że zawsze były od urodzenia.
Nasza córka ma 14 lat, a w sumie tyle mamy prawie alpaki, więc u niej od urodzenia one są. No a Majki już jest taki w domu, domowy nasz.
No to właśnie, wy już 14 lat, to jest najstarsza córka, to będziecie mogli mi odpowiedzieć na to pytanie. Ile dają zwierzęta w wychowywaniu, w edukacji, w ogóle kształtowaniu młodego człowieka?
Ile? Y, Uczą myślę, że takiej odpowiedzialności, y, uczą systematyczności, y, odpowiedzialności też za kogoś, tak? No bo mają świadomość, że też musimy zawsze nakarmić, być, albo y, kiedy chcemy gdzieś wyjechać, znaleźć dla nich opiekę. Więc y, myślę, że no, bardzo dużo.
Dużo.
Tak, myślę, że dużo. Ale też zależy, myślę, od dziecka, bo y, różne są dzieci, tak? Więc
I nad takim szkrabem małym to ciężka jest opieka?
nad Majkim? No bo tak, bo to trzeba tyle tutaj drapać, miziać, on się cały czas domaga.
Generalnie
<laughs> To jest, je- y, tak, tu jest jeden, a tam jest drugi.
Jeżyki.
To jest Tosia.
w domu się chowa za kanapę.
O.
To już, to jest Tosia. Tosia też już jest z nami jakiś czas.
W sumie od dwa lata będzie w tym roku.
Mhm. O.
I tutaj też y, grupa przyjedzie, to może wejść do domku.
Tak, tak, tak.
Tak, tak. Tu y, zawsze, y, czy, czy grupa, czy goście y, w weekend, to zawsze każdy wchodzi i tu właśnie obcujemy z tymi zwierzakami, bo można jakby wziąć na ręce.
Każdy ma, ma okazję wejść i
E, Tutaj też y, w czasie wycieczek szkolnych prezentujemy, jak się przerabia wełnę z alpaki na kołowrotku.
w tradycyjny sposób.
Tak, w tradycyjny sposób strzyża, tak, tak,
Na wiosnę strzyżemy.
Strzyżenie i już było w tym roku?
było, tak.
Tak.
Było.
Zazwyczaj staramy się przed majowym weekendem, albo jakby, żeby już
Znaczy kwestia temperatury jeszcze też. y,
tak mieliśmy dawno, bo teraz y, alpaki już stały się bardziej popularne, e, już teraz jest jakby są dedykowane dla nich e, jakieś tam e, kubraczki. Ja pamiętam, jak my zaczynaliśmy, e, byliśmy jedną z pierwszych hodowli w Polsce. E, Było niewiele, może 4, 5, a tutaj w, w tej, na tej Sokólszczyźnie e, byliśmy pierwsi. E, I pamiętam, jak wtedy strzygliśmy i był taki, no teraz jakbyśmy strzygli, jak wiem, że zaraz byłoby zimno, byśmy ubrali im kubraczki, które już są dedykowane, a wtedy nie było. Ja pamiętam, że my obcinaliśmy rękawy dla e, ubrań naszych dzieci, e, albo szaliki, bo alpaki najbardziej wykładały się przez szyję i wszystko z domu i po prostu je ubieraliśmy. Nie mogę znaleźć tego zdjęcia, ale to było niesamowite i śmieszne bardzo, jak one wtedy wyglądały w tych takich bluzach naszych <laughs> pociech. Małe dzieci, takie młodsze, mogą zrobić taki obrazek, wykleić surowym runem, to jest surowa taka wełna alpaki w stanie nieprzetworzonym. E, Starszym e, często jakby proponujemy e, taką mm, zabawki, taką mm, filcowaną metodą e, na sucho, więc no chyba nie wzięłam ich teraz.
Mhm.
Tak.
To z taką pamiątką by sobie młodzież mogła wrócić do domu.
Tak, taki klimat.
Tak, no tylko, że to wymaga cierpliwości, bo to nie zrobi się szybko, więc y, dzieci, które, często właśnie dziewczynki takie, które tak cierpliwie siedzą, bo to czasem trzeba spędzić nad tą wełną około 40 minut. To jak ktoś jest cierpliwy, to bardzo ładne prace wychodzą, a jak ktoś nie jest cierpliwy, to często taki obrazek robi.
To się nauczy cierpliwości.
To robi obrazki.
Jeżeli chce, to się nauczy. Jeżeli chce, to się nauczy. I tu też mamy właśnie ręczną gręplarkę. Taką.
O, jaki ładny widok, chciałem powiedzieć za oknem, ale też ładny widok u, u Agnieszki.
Y... Tak, to jest poli. Tu mamy ręczną gręplarkę do y, wyczesywania surowego runa.
Nie, może ja podkręcę, a ty.
No dobrze, a ja mogę podać.
Jeszcze troszkę za mało.
No, ale tak mniej więcej. I ta już wełna jest taka, takie równo w takim stanie, już nadaje się często do e, przędzenia na kołowrotku, tak.
Przędzenie.
O, już jest wyczesane. Y, Splot w jednym kierunku są te e, włókna ułożone na kołowrotku.
Mhm. I co, i na kołowrotku potem nici, tak? Nie.
Tak, przy, mama Maćka wszędzie i bardzo dobrze to jej wychodzi.
Tak.
No. E, Ja się cały czas uczę, ale nie mam tego.
Powiedziałaś Agnieszka, mama Maćka wszędzie. Ja kiedyś, wiesz co, jeszcze raz do was przyjadę.
Tak.
Ja...
Możemy zawołać. Pokażę.
Nie, może tak specjalnie nie będę fatygował, ale mam nadzieję, że materiał się na tyle spodoba, że będzie okazja wrócić, pokazać to.
Zapraszam. Zawsze jesteś miło u nas widziany. Więc
Jeszcze nie, nie koniec.
Nie.
tak. Tu mamy taką zagrodę z króliczkami malutkimi. To takie standardowe, ale chyba dużą radość dla dzieci sprawia te obcowanie z królikami. Tu można wejść. Właśnie w naszej zagrodzie y, takie jest założenie, żeby do każdego zwierzaczka mógł wejść, dotknąć, więc
Wejść, dotknąć. Mamy jeszcze na chwilę obecną jedne zwierzęta, do których nie możemy wejść, ale jesteśmy na etapie adaptacji, także mamy nadzieję, że to się niebawem zmieni.
tak. Dlatego też właśnie każde zwierzę, które pojawia się w naszej zagrodzie, to y, nie robimy tego jakby na szybko, bo chcemy właśnie, żeby
Już same przybiegają, bo wiedzą.
no mają ochotę.
No tak.
Nasze. Tak, to króliczki. Hop. Myślę, że też położenie jest fajne, bo jesteśmy 30 km od Białegostoku, 30 km od Sokółki yy, i w sumie też yy, na trasie cał, niedaleko Augustowa i tutaj ten, więc yy, takie mamy dobre położenie. A zresztą gmina Korycin jest przepiękna, no. Mm, Przepiękne rejony, te no,
To Agnieszka, bym spytał o kilka atrakcji w gminie, to co byś mi wymieniła?
atrakcja, no to wiadomo, główne to Park Królowy Milewszczyzna, i sam Korycin, Park Plebański, e, tutaj, to jest e, drugie.
Podejdziemy jeszcze do tych alpak i tak pożegnamy, słuchajcie.
Tak. E, Co tam jeszcze? No wiadomo, że e, te nasze wszystkie sąsiadki i te przepyszne sery korycińskie, które tworzą.
A to unikat w ogóle.
Tak, unikat. No i są przy...
Bo to jest znane w całej Polsce, te sery.
No bo, no bo są przepyszne, więc nie ma co się sobie dziwić. E, I ten tutaj, no mamy ogólnie e, cudownych ludzi i takich z dobrymi pomysłami. E, Tutaj Pieczka i Kipiątek też świetne miejsce, żeby tam spędzić czas. Y, Tutaj jeszcze są te sitawka całkiem niedaleko y, i te drewnale y, słynne.
Słynny.
Słynne.
Y, Piękny zalew w Korycinie, więc myślę, że to gdzie...
A jakby chciał turysta takich e, smaków kulinarnych, to gdzie by musiał jechać?
No to tutaj najbliżej Biesiada, tak, w Kumiale.
O.
Tak, pyszne lody w y, Janowie, y, Lastoria. Y, Też lody są nad y, zalewem w Korycinie. Y, Suchowola, okno na Biebrze, też jest bardzo dobre jedzenie regionalne. Więc
O. Na, na tydzień nie starczy, wiesz.
Jak ktoś chce, to
no tak, no jest bon turystyczny, więc warto brać, e, szukać noclegu i spędzić tutaj na Podlasiu, no, albo nawet na tych naszych korycińskich rejonach cały tydzień nawet.
i korzystać.
Tu jest ładnie, zielono, to takie rzeczy słyszymy. Też ludzie specjalnie przyjeżdżają, no głównie z Kapibar, bo y, jesteśmy chyba jednym z pierwszych miejsc, gdzie można do nich wejść w Polsce i pokarmić.
I pokarmić przykładowo.
W Polsce to co mówić w województwie podlaskim.
Tak, to jest w Polsce, y, bo ludzie do nas specjalnie przyjeżdżają, właśnie w majówkę tego doświadczyliśmy, z Lublina, z Poznania, y, z Wrocławia, z tych rejonów. Właśnie te takie długie weekendy to ludzie właśnie planują podczas wizyty na Podlasiu.
Specjalnie, żeby gdzieś
Tak, jesteśmy albo jedną z głównych, e, głównych miejsc, te, czyli takim docelowym miejscem, żeby przyjechać podczas i, i między innymi o, okolice już wtedy się zwiedza, ale jest też tak, że jeżeli ktoś planuje na Podlasiu, to właśnie jesteśmy jednym z punktem, że trzeba zahaczyć.
Ja do ciebie przyjadę ze swoim małym przewodnikiem, ale akurat on leży w szpitalu.
O.
I tu, wiesz, będzie okazja wrócić do Długiego Ługu.
Mhm.
zapraszamy.
Zapraszamy.
Bardzo mi się podobało. Czego dla was życzyć, powiedzcie.
Dziękujemy. Dla nas spokoju. <laughs> Znaczy, my to tak chcemy i y, wszystkiego chyba po trochu. Zdrowia może najważniejsze. Zdrowia, y, sił dużo, y, dużo y, grzecznych zwierzaczków y, i gości, no, żeby do nas odwiedzali.
Dużo, bardzo dużo. No i gości. Chociaż ak, ak, ob...
Agnieszka, Maciek, to tego wszystkiego po trochu. I jeszcze z, trochę z nawiązką, żebyście spełniali swoje marzenia.
Dziękujemy.
To była bardzo fajna opowieść. Dziękuję bardzo.
Dzięki również. Bardzo nam było miło.
Dzięki.